Zbliża się prawdziwa rewolucja w wystawianiu faktur. Od przyszłego roku zacznie obowiązywać krajowy system e-faktur, czyli w skrócie KSeF. I obejmie on praktycznie wszystkich podatników, nawet tych zwolnionych z VAT, niezależnie od przyczyny zwolnienia. Co to oznacza w praktyce? Faktury będą musiały być wystawione w określonym formacie XML i zawierać wszystkie dane wymagane przez KSeF. Wiele firm będzie musiało zainwestować w nowe oprogramowanie, które pozwoli na wystawianie i przesyłanie faktur bezpośrednio do systemu. Kiedy wchodzi KSeF? Terminy są dwa. Od 1 lutego 2026 roku obowiązek obejmie tzw. dużych podatników, czyli firmy z obrotami rocznymi powyżej 200 milionów złotych. Od 1 kwietnia 2026 roku system stanie się obowiązkowy dla pozostałych przedsiębiorców. Jest jednak jeden wyjątek. Do 31 grudnia 2026 roku można będzie jeszcze wystawiać tradycyjne faktury papierowe lub elektroniczne, jeśli w danym miesiącu suma sprzedaży z VAT na takich fakturach nie przekroczy 10 tysięcy złotych. Co się zmieni dla nas, podatników? Od momentu, gdy faktura trafi do KSeF, nie będzie już możliwości jej podmiany, anulowania czy poprawienia na szybko. Jeśli pojawi się błąd, nawet drobny, jak literówka w opisie czy zły termin płatności, jedyną opcją będzie wystawienie faktury korygującej i przesłanie jej ponownie do systemu. To duża zmiana w porównaniu z obecnymi zasadami. Warto też pamiętać, że przepisy dotyczą tylko faktur krajowych. Faktury od kontrahentów zagranicznych będą nadal wystawiane w dotychczasowej formie. Chociaż większość firm zacznie obowiązkowo wysyłać faktury do KSeF dopiero od kwietnia 2026 roku, to już od lutego będą musiały odbierać faktury z systemu, na przykład od dużych dostawców. Oznacza to, że kupując na przykład paliwo na stacji, nie dostaniemy już faktury do ręki, trafi ona do systemu, a my będziemy musieli pobrać ją z KSeF. Dlatego każda firma powinna zadbać o dostęp do systemu i odpowiednie upoważnienia jeszcze przed lutym. W 2026 roku nie przewidziano kar za błędy, opóźnienia czy problemy techniczne. To będzie rok przejściowy, czas na naukę i dostosowanie się do nowego systemu. Dopiero od 1 stycznia 2027 roku za niewywiązanie się z obowiązków KSeF będą nakładane sankcje.